W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku niespełna dwudziestoletni harcerz Władek Wagner jako pierwszy Polak wypłynął w rejs dookoła świata. Dziś, po osiemdziesięciu dwóch latach, młodzi ludzie chcą upamiętnić jego wyczyn. Morze i żeglarstwo kocham od dzieciństwa. Jak każdy dzieciak marzyłem, żeby popłynąć w rejs dookoła świata. Dziś spełniamy te marzenie. OdySEA Władka Wagnera to propozycja dla każdego, kto chce posmakować prawdziwej przygody. Popłynąć mogą z nami zarówno doświadczeni żeglarze, jak i ci, którzy w dalekomorskie wyprawy wypływali tylko w snach. Nad przygotowaniem całego projektu pracuje ponad trzystu wolontariuszy. Przez pokład Zjawy w trakcie całego dwuipółrocznego rejsu przewinie się ponad półtora tysiąca osób. Właśnie domykamy ostatnie kwestie związane z rejsem dookoła świata. Aby dokończyć remont naszego legendarnego jachtu, potrzebujemy co najmniej pięćdziesięciu tysięcy złotych na nowy komplet żagli oraz malowanie kadłuba. Dlatego zwracam się do Was z prośbą o wsparcie naszego projektu poprzez portal Polak Potrafi. Bądźcie częścią naszej wyprawy.